Pomysł na prezent oraz bezpieczeństwo, bo wideorejestrator Navitel RS984 GPS Dual nie tylko zarejestruje w wysokiej rozdzielczości nawet 4K wszystko, co dzieje się przed, a nawet za samochodem, ale także będzie Cię ostrzegał przed niebezpieczeństwem na drodze dzięki systemowi ADAS. Ten wideorejestrator ma wbudowany GPS, dzięki temu na nagraniu jest Twoja rzeczywista prędkość, a taki dowód może wybronić Cię w sądzie, na przykład gdy policja nagra Ciebie jadąc za Tobą, podając prędkość z licznika. Ten wideorejestrator ma wbudowaną nawigację, dostajesz roczny certyfikat na całą Europę, a dodatkowo masz ostrzeżenia o fotoradarach. Ale jak dla mnie prawdziwą rewelacją tego wideorejestratora jest właśnie system ADAS. To system, który znajduje się w najnowszych pojazdach. Często musisz dopłacać wiele tysięcy złotych, żeby uzyskać ostrzeżenia na przykład o zagrożeniu kolizją poprzez wyprzedzający cię pojazd.
Zachowajcie ostrożność, zachowajcie bezpieczną odległość. Przekraczanie znaków po lewej stronie.
Komunikatami audio zostaniesz ostrzeżony, jeśli na przykład byś zasnął i zmienisz pas ruchu.
Niebezpieczeństwo uderzenia w tył pojazdu.
Gdy kobieta zapomni ruszyć na zielonym świetle, bo malowała sobie oczka, również zostanie o tym powiadomiona, że samochód przed nią już ruszył.
Samochód przed nami ruszył. Zachowajcie ostrożność, zachowajcie bezpieczną odległość.
Ale także usłyszysz komunikat, jeśli na drogę wtargnie pieszy lub przed tobą nagle zatrzyma się pojazd.
Uważajcie, piesi przed samochodem.
Ten wideorejestrator ma specjalny czujnik, który od razu zapisze nagranie w przypadku kolizji albo w twój zaparkowany samochód uderzy inny. Szczerze mówiąc, ja jestem zafascynowany tym wideorejestratorem Navitel RS984 GPS Dual, który w zestawie ma aż dwie kamery. Pierwsza nagrywa aż w 4K i ma sensor wysokiej jakości od firmy Sony, a kamera tylnia nagrywa w rozdzielczości Full HD. To urządzenie nagrywa w trybie HDR i obraz jest jak żyleta. W zestawie otrzymujemy wszystkie złączki, taśmę do przyklejenia, ale także długie przewody. A dodatkowo dostaniesz darmowy dostęp do nawigacji przez cały rok na całą Europę. Teraz jest okres fajnych promocji. Ja mój wideorejestrator mam ze sieci xkom. Nikt mi za ten film nie zapłacił, ale i tak pozostawiam Wam link bezpośredni do oferty w opisie filmu, ale także w pierwszym komentarzu. Navitel Dual GPS z dużym wyświetlaczem, komunikatami dźwiękowymi, z łącznością Wi-Fi, do szybkiego pobierania plików z kamer, z zaawansowanym systemem bezpieczeństwa ADAS, to w mojej ocenie obecnie najlepszy wideorejestrator w cenie do 500 zł.